Na terenie wzdłuż Alei Kaczorowskiego, czyli drugiego odcinka tak zwanej Małej Obwodnicy Łukowa, powstaje nowe osiedle mieszkaniowe.
Działania wspierające miasta i spółek miejskich polegały między innymi na rozpoczęciu projektowania ulic w nowo powsta- na nowo powstającym osiedlu. Część z tych dokumentacji już jest u nas w urzędzie, część jest teraz tworzona. Jeśli chodzi o nasze spółki miejskie, również wyszły naprzeciw temu zapotrzebowaniu. Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej już doprowadziło ciepło systemowe do istniejących budynków, do budynków mieszkalnych, jak również do budynku nowo powstającego centrum handlowego. Jeśli chodzi o kanalizację, kanalizację sanitarną, to również takie działania zostały podjęte i ta kanalizacja sanitarna do tego nowego osiedla jest budowana przez Przedsiębiorstwo Usług i Inżynierii Komunalnej.
Jesteśmy na miejscu, gdzie trwają prace związane z budową kanalizacji do nowych bloków, które powstają w okolicy Alei Kaczorowskiego. Pracę wykonuje firma Melkan. Jest to odcinek relatywnie krótki, ale bardzo dużo przyłączy będzie. Prace powinny być zakończone w miesiącu grudniu, także całe to nowe budownictwo, które powstaje za moimi plecami, powinno być już zaopatrzone w kanalizację i w grudniu to powinno zafunkcjonować. Także obiekty handlowe podłączymy. Jest to jeden z elementów, jedna z robót budowlanych, które w tym momencie przedsiębiorstwo PUiIK wykonuje. Zakończyliśmy także prace związane z budową kanalizacji w ulicy Stankiewicza w rejonie szkoły podstawowej numer pięć. Tam też otworzył się duży teren inwestycyjny, część obiektów, która już tam funkcjonowała, część budynków, która już tam była, będzie mogła się podłączyć do kanalizacji. Te prace kosztowały około osiemset tysięcy złotych. pięćset tysięcy złotych odcinek kanalizacji, na którym teraz jesteśmy, który tutaj powstaje przy Alei Kaczorowskiego, i około trzysta tysięcy złotych odcinek kanalizacji przy ulicy Stankiewicza.
Budowa kanalizacji sanitarnej i sieci ciepłowniczej to nie koniec działań na terenie, gdzie powstaje osiedle. W Urzędzie Miasta trwa również projektowanie nowych ulic na tym terenie.
To jest olbrzymia inwestycja, to jest nowe osiedle. Liczę na to, że w ciągu kilku najbliższych lat powstaną tutaj kolejne mieszkania, kolejne bloki, kolejne mieszkania, także za kilka lat będzie już ponad tysiąc mieszkań. Równocześnie z tym oczywiście będziemy podejmować działania zmierzające do tego, żeby był zapewniony dojazd do tych nowo powstających domów. Projekty przewidują połączenie tych nowych dróg, osiedlowych dróg do Alei Ryszarda Kaczorowskiego. Aleja Ryszarda Kaczorowskiego, jak i Aleja Lecha i Marii Kaczyńskich faktycznie i fizycznie nie pełnią już dzisiaj roli obwodnicy miasta. Wierzymy w to i liczymy na to, że W ciągu kilku lat powstanie duża obwodnica miasta, która wyprowadzi ruch tranzytowy poza miasto, więc ta ulica, wprawdzie droga dwujezdniowa, mówię tutaj o małej obwodnicy, będzie w głównej mierze pełniła rolę drogi o charakterze lokalnym, zapewniającym komunikację dla naszych mieszkańców.
A wracając do budowy kanalizacji, warto dodać, że inwestycja ta będzie opłacalna dla miejskiej spółki.
Będą z tego zyski, ponieważ na relatywnie niewielkim odcinku będzie dużo potencjalnych przyłączy. W budownictwie wielorodzinnym jest to charakterystyczne, że takie inwestycje są opłacalne. Ona doskonale się wpisuje nawet w wytyczne unijne, które mówią o tym, że opłacalność inwestycji kanalizacyjnych jest wtedy, kiedy na kilometr sieci jesteśmy w stanie przyłączyć co najmniej sto dwadzieścia podmiotów. Tutaj tych przyłączeń będzie znacznie więcej.
Na terenie wzdłuż Alei Kaczorowskiego przybywa bloków i powstaje nowe centrum handlowe. Dwóm ulicom na tym osiedlu Rada Miasta nadała już nazwy. Radni mieli do wyboru w sumie pięć propozycji: Bajkowa, Księdza Jezierskiego, Karola Lewitu, Wileńska oraz Kresów Wschodnich. Po długiej i burzliwej dyskusji większość radnych zadecydowała, że dwie nowo powstałe ulice będą nosiły nazwy Wileńska i Kresów Wschodnich. Już wkrótce zapraszamy na obszerną relację z obrad sesji Rady Miasta.